Hejka kochani, witajcie na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku mam dla Was odcinek, na który również czekaliście, a mianowicie zobaczycie, jak wygląda moje mieszkanie. Czyli będzie to odcinek po prostu hometour czy housetour, różnie na to mówią. Jak tego typu odcinki Wam się podobają, to kciuki w górę. W komentarzach zawsze możecie napisać Wasze propozycje na odcinek, który chcecie tu zobaczyć. I co? Zapraszam Was do oglądania! Dobra, to słuchajcie, zaczynamy od korytarza. Specjalnie z tego miejsca, słuchajcie, zaczynam, bo chcę, żebyście wiedzieli, jak mieszkanie wygląda w całości, jak się wchodzi już do środka, także ja tutaj jestem już właściwie po tej drugiej stronie korytarza, ale pokażę Wam, jak wszystko prezentuje się od wejścia. Jak sami widzieliście, po wejściu korytarzem prosto na samym końcu swoją miejscówkę ma oczywiście Lacey. No jasne, ona zobaczcie, tutaj ma swoje łóżeczko, tu jest jej mega wygodnie, bo wszystko ma po prostu na widoku, nie? Lace? Tak? <laughs> No tak, dobry piesek. Zaraz dostaniesz nagrodę. Co, Lejsunia, chcesz nagrodę? Tak? To chodź. Chodź po nagrodę, chodź. Tak, nagroda, będzie nagroda. Spójrzcie, tutaj właśnie przy wejściu zaraz na lewo mamy takie ukryte szafki, gdzie właśnie mamy, to są takie wnęki po prostu zabudowane i tutaj mamy właśnie na dole szafkę przeznaczoną typowo dla Lacey, tu są jej przysmaki. Spójrzcie, od razu znalazła swoją szafkę ze swoimi przysmakami, zaraz dostanie coś dobrego. No dobra, proszę Lacey, nagroda. Proszę. <laughs> Dobry pies. Tutaj zaraz na prawo przy wejściu mamy swoje kurtki. Ja tu u góry jeszcze wiadomo trzymam jakieś szaliki, parasole. Oczywiście nie może zabraknąć, słuchajcie, łyżek do butów. Michał je uwielbia, bez nich butów nie zakłada. Mi aż tak potrzebne nie są, no ale sami rozumiecie. A na dole mamy stojak na buty. I tym sposobem dostajemy się właśnie już do środka. Ja tutaj nadal stoję w korytarzu. I teraz zobaczcie, na prawo tu mam wejście do salonu, tuż za mną na lewo jest łazienka, po mojej <laughs> lewej stronie tu mam sypialnię i tutaj dosłownie kawałek dalej jest kuchnia. Także tak się prezentuje cały układ mieszkania, a teraz po kolei pokażę Wam wszystkie pomieszczenia.
Sami widzicie, wejście do salonu mamy otwarte, ja teraz stoję właśnie w tym przejściu. Nie chcieliśmy tutaj mieć żadnych drzwi, tak nam się od razu bardzo podobało, bo wtedy to mieszkanie po prostu wydaje się bardziej przestrzenne. Nie zrobiliśmy również podwieszanych sufitów, bo w sumie ja nie chciałam, jakoś nie jestem chyba zwolenniczką tych podwieszanych sufitów i wolę, jak mieszkanie jest wyższe, bardziej mi się to podoba i zdecydowanie tego nie żałuję. Ta opcja jest naprawdę super. I w takim razie co? Wchodzimy teraz do salonu, zapraszam Was do środka. Wiadomo, że my jeszcze jesteśmy w trakcie dekorowania, urządzania, ale myślę, że już jest coraz lepiej, będzie na pewno jeszcze lepiej. Więc co? Zapraszam Was do salonu. Tutaj spójrzcie, zaraz na wejściu jest jeszcze jedno łóżeczko dla Lacey, bo ona bardzo lubi tu z nami leżeć w salonie. Spójrzcie, jest o tutaj. Zobaczcie, tak się prezentuje właśnie to łóżeczko, jest takie już trochę większe, na nim ona się może bez problemu położyć, a tak jak mówię, jak my wieczorem spędzamy czas właśnie w salonie, siedzimy sobie na kanapie, coś oglądamy, to ona bardzo lubi właśnie wtedy do nas przyjść i się tu położyć, także bardzo często jest blisko, więc albo jest u siebie w tym zielonym łóżku, albo właśnie przychodzi wieczorami i się kładzie przy naszej kanapie. Teraz jesteśmy w salonie. Jak sami widzicie, mamy taką właśnie trochę większą kanapę. Właściwie tak, kolor tej kanapy wybierał Michał. To była chyba jedyna rzecz, na której tak bardzo mu zależało. No co, Lacey? Tak, widzę, że przyszłaś. Dobra, jeszcze Lacey przyszła. <laughs> Siedź sobie słodko. Dobra, więc tak, szary kolor właśnie to był ten kolor, o którym od razu Michał mówił, że on koniecznie chce mieć szarą kanapę. Więc proszę bardzo, jest i szara kanapa. My wzięliśmy właśnie tego typu poduchy do niej. Tą kanapę kupowaliśmy w Ikei, także jakoś chyba nie poszaleliśmy za bardzo. Co jeszcze? Tutaj mam dla Was fajniejszą historię, bo mamy taki dość wyjątkowy stół, z którym właśnie wiąże się historyjka. A mianowicie, skąd my go w ogóle mamy? Ten stół, nie wiem czy uwierzycie, ale historia jest prawdziwa. <laughs> Stół przyjechał z nami aż z Holandii. Byliśmy tam ze znajomymi w zeszłym roku i tak nam się tam spodobało. Pojeździliśmy po paru sklepach, pooglądaliśmy meble, no i znaleźliśmy ten fantastyczny stół. Tak nam się spodobał, że wpakowaliśmy go, słuchajcie, do bagażnika i wracaliśmy z tym stołem przez całą trasę i nadal nam się podoba. Po prostu zobaczyliśmy go na miejscu i stwierdziliśmy, to będzie stół do nas, do salonu, będziemy przy nim pić kawę. I tym oto sposobem stolik jest już z nami, także świetnie się nam spisuje, ma piękny kolor, zaraz go Wam w całości pokażę, bo tu chyba widzicie tylko skrawek, także zaraz go zobaczycie. My jesteśmy z niego bardzo zadowoleni.
Tak właśnie prezentuje się stół. My jesteśmy z niego bardzo zadowoleni. No i co najważniejsze, słuchajcie, jest on taki dość wyjątkowy, bo nie wszędzie taki stół można znaleźć. Ma przy tym swoją historię i zawsze będzie nam się kojarzył z wakacjami. Jak widzicie, za mną znajdują się jeszcze nasze zasłony. Wybraliśmy takie właśnie zielone, limonkowe, żeby ożywiły trochę całe mieszkanie. Mi się bardzo podoba ogólnie, że to mieszkanie jest takie jasne, że jest bardzo, no po prostu bardzo jasne. Nie chciałam ciężkich, ciemnych kolorów, żadnych odcieni, no wiecie, takiego ciemnego brązu, ciemnego szarego. Jakoś nie do końca się w tym czuję. Wolę, jak kolory są jasne, jak jest właśnie jasno-żółty kolor na ścianie, ewentualnie gdzieś jasna zieleń. I właśnie chciałam, żeby coś jeszcze ożywiło mieszkanie, dlatego są limonkowe zasłony. Przeciwko kanapy, wiadomo, nikogo chyba to nie zaskoczy, mamy postawiony telewizor, mamy też taką dłuższą szafkę czy komodę, jak kto to nazywa, jak kto woli. Co prawda tutaj jeszcze dojdzie jedna szafka na górę, bo jeszcze wszystkiego nie kupiliśmy. Telewizor będzie podwieszony, na razie stoi, jeszcze go nie zdążyliśmy podwiesić, to jeszcze przed nami, bo tak jak mówię, jeszcze cały czas, wiecie, coś poprawiamy, zamieniamy miejsca, coś dokupimy i tak to wygląda, także już Wam pokazuję to z bliska. Tutaj jeszcze po drugiej stronie salonu mamy taki dość spory stół, na pewno widzicie. Na razie nie mamy krzeseł, właściwie będziemy je dokupywać później. W tej chwili mamy tylko takie dwa krzesełka, no bo właściwie tak dużo też z tego stołu nie korzystamy. On jest raczej wtedy, jak przychodzi do nas większa liczba osób, jak właśnie wyprawiamy urodziny, tak, na przykład. Coś takiego, tak to właściwie z niego nie korzystamy za dużo. Tu teraz póki co stoją moje kwiatki, stały tu prezenty. Jeszcze parę rzeczy, słuchajcie, tutaj przyjdzie, bo po bokach ja tu chciałam właśnie ustawić więcej kwiatów, kupić kwietniki, ale to w swoim czasie na pewno zobaczycie.
Kochani, skoro już tu jestem, to od razu ogłoszę Wam wyniki konkursu, który pojawił się pod jednym z ostatnich odcinków Q&A. Był to taki konkurs, powiedziałabym, trochę urodzinowy, <laughs> ale znamy już, właściwie ja znam już zwycięzców. Powiem Wam, że ogólnie widzę, że lubicie konkursy, więc konkursy na pewno będą jeszcze częściej na kanale. Postaram się je dla Was organizować. Ale w tym konkursie wyjątkowo prosto było mi po prostu wyznaczyć zwycięzców. A dlaczego? Bo teraz mogę zdradzić, słuchajcie, zwycięzcami paczek urodzinowych takich zostają, uwaga, uwaga, zostaje Marcelina Ginter razem z Kasią YouTube. Także dziewczyny, gratuluję Wam gorąco, bo naprawdę no, napisałyście mi przepiękne życzenia. Zresztą nie tylko już o życzenia chodzi, ale tutaj dostałam, słuchajcie, nawet specjalny portret i rzeczywiście dziewczyny bardzo są aktywne na kanale, nie tylko na kanale, na Instagramie też się bardzo udzielają, także cały czas jestem właściwie z nimi w kontakcie. To jest mega miłe i tak jak mówię, po prostu z tej okazji właśnie doceniając ich aktywność, chciałabym im właśnie wysłać paczki. Także jak widzicie, w parach, nawet też w konkursie jest jeszcze lepiej brać udział, bo tym sposobem po prostu zwiększacie swoje szanse na wygraną. Dziękuję wszystkim, którzy wzięli udział w konkursie. Tak jak mówiłam, jeśli Wam się nie udało teraz wygrać, to może następnym razem. Konkursy na pewno jeszcze będą, więc śledźcie kanał na bieżąco. Dziękuję Wam wszystkim za życzenia, to naprawdę bardzo miłe. A dziewczyny proszę o to, żeby się odezwały do mnie na Instagramie, żebym mogła im wysłać paczki niespodzianki. To właściwie wszystko, jeśli chodzi o salon, także teraz zapraszam Was do mojej kuchni. Witam Was teraz w mojej kuchni, tak się ona prezentuje. Jak już na pewno zauważyliście, praktycznie cała jest biała, bo u nas w mieszkaniu też takie kolory dominują, właśnie biel, jasny brązowy, ciemnobrązowe, takie czekoladowe, mamy tylko listwy, no czarny, gdzieniegdzie, ale przede wszystkim biel i jasny brąz. Także tak też prezentuje się kuchnia. Dla ciekawych w sumie dużo osób też nam na początku odradzało białą kuchnię, ale w sumie tyle samo słyszałam głosów pochlebnych i ostatecznie powiem Wam, że ja jestem totalnie zadowolona z białego. Wiadomo, są osoby, które twierdzą, że biała kuchnia się szybko brudzi, ale powiem Wam, że Moim zdaniem, mając białą kuchnię przez już dobrych kilka miesięcy, mogę powiedzieć, że ja czegoś takiego nie zaobserwowałam. Jasne, ubrudzi się, jak się dotknie ją tłustym palcem, jak się coś wyleje, po prostu korzystając z czegoś, tak, robiąc posiłek albo sprzątając. Ale tak, to tego brudu naprawdę nie widać. Mi się wręcz wydaje, że bardziej na czarnym widać, bo tam jednak wszystko jest takie ostrzejsze, a na tym białym jakoś tak ginie. No ale podsumowując, po prostu my jesteśmy z niej zadowoleni. My kuchnię mamy całą zrobioną w zabudowie, także tutaj od razu mam, słuchajcie, na samym dole zmywarkę, u góry piekarnik nad nią i nad piekarnikiem jest mikrofala, szafki mamy do samego sufitu. To jest właśnie plus zostawienia no jakby wysokich sufitów, tak? Nie zniżamy ich i przez to wszystko się tam mieści. Naprawdę wszystko. Tutaj tuż obok właśnie piekarnika mamy w zabudowie lodówkę, która trochę wygląda jak ukryta w szafie, ale też jest naprawdę spora, więc tak jak mówię, ze wszystkim świetnie się mieścimy. Są drzwi do łazienki. Jej na razie Wam nie będę pokazywać, bo łazienka czeka na remont, więc nie ma co pokazywać, po prostu pokażę Wam ją po remoncie. Mam nadzieję, że się nie obrazicie. A teraz zapraszam Was do sypialni. Moją sypialnię właściwie znacie, przynajmniej ci, którzy oglądają mnie na bieżąco. Tutaj po tej stronie, słuchajcie, mamy łóżko. Ja tutaj mam, to jest jakby ta część, po której ja śpię, więc to jest moja szafka nocna, a także tutaj przestawiłam różową pufkę z Pepco, którą sobie kupiłam. Pokazywałam Wam to na odcinku. Zaraz tu obok mamy taką po prostu gigantyczną szafę. No wiecie, na wszystkie nasze ubrania, no po prostu wszystko. Zaraz zresztą będziecie mogli zobaczyć. Cała sypialnia jest w takim kolorze jasno-żółtym i tylko ta ściana, która jest tu za mną, jest jasno-zielona. Taki też był pomysł od samego początku. No i kolorystycznie po prostu dzięki temu całe mieszkanie trzyma taki, wiecie, jeden ton.
Tu jest jeszcze szafa, o której Wam mówiłam, ona jest naprawdę gigantyczna. Nie będę jej tu teraz otwierać, zobaczcie, ta część jest Michała, tutaj już jest moja, te dwie części są moje. Odcinek z szafą jeszcze będzie na kanale, więc na pewno nie ominie Was to, jak ona wygląda w środku. Zaraz po drugiej stronie łóżka jest właśnie taka nasza mini pracownia. Tutaj mamy komputery, ekrany, biurka, wszystkie takie potrzebne rzeczy do pracy, bo i ja, i Michał korzystamy z nich codziennie w dużej ilości po prostu, dlatego są nam potrzebne. I tutaj zrobiliśmy taką mini pracownię. Ja nie chciałam, żeby ta pracownia była w salonie, bo salon ma się kojarzyć po prostu z odpoczynkiem, z taką strefą relaksu, a nie z pracą. Dlatego w salonie nie jest wykorzystana przestrzeń na taką mini pracownię, ale wiadomo, każdy ma jakieś swoje pomysły. U nas akurat jest to tak podzielone i bardzo fajnie, praktycznie nam się to wszystko mieści idealnie, nie zajmuje dużo miejsca. Przestrzeń w salonie jest, w całym mieszkaniu też, więc można śmiało je jeszcze dekorować, co zresztą robimy na bieżąco. Także moi mili, jeśli odcinek dzisiejszy Wam się podobał, to proszę zostawiajcie kciuki w górę. Oczywiście będzie mi bardzo miło, jeśli będziecie subskrybować mój kanał, jeśli jeszcze tego nie robicie. A ja widzę się z Wami już w kolejnym odcinku, także do zobaczenia. Buziaki!